Kulamy.
Kroimy, kulamy.
Kulimy, kulamy.
A potem jest pik.
Pik.
I dziurka gotowa.
Pik.
Pik.
Brawo. I kto lubi takie kluseczki jeść?
Ja robię nową i zacząłem ładnie
Zobacz, coś tak robimy. W kółko kręcimy.
robić tak.
Ach, takie.
Jest tak, tak, tak też.
A czy ja umiem? Nie umiem. O, wa- o właśnie.
O, tak.
Wałeczek.
Wałeczek rób.
Najpierw trzeba wałeczek, a potem wałeczek trzeba pokroić.
Tak.
I pik. Proszę, pik.
I pik. Proszę bardzo. Pik. Tak. Wałeczek. Babcia robiła wałeczek. O, tak. Nie, no rób babcia tak. Pigi. Nie to mówiłam.
A,
A nie. Patrz tutaj. To.
a ty. Proszę.
Wałeczek.
Wałeczek, wałeczek, wałeczek. Teraz w kółeczko, w kółeczko, w kółeczko. I kto zrobi pik?
Pik.
I mój pik też.
Pik.
I wałeczek.